Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam mój nowy nabytek, szlifierkę kątową firmy Erbauer. Jest to model EAG 1010-125. No więc tak wygląda szlifierka. Do zestawu jest dołączony antywibracyjny uchwyt pomocniczy. Właśnie tak on wygląda. A tak prezentuje się sama szlifierka. Szlifierka jest wyposażona w regulację prędkości. Wynosi ona od 3 do 12 tysięcy obrotów na minutę. Jak to na szlifierkę przystało, możemy sobie swobodnie regulować osłonę zabezpieczającą. No dobra, sprawdzimy, jak działa regulacja obrotów. Jest to naprawdę przydatna funkcja. Szlifierka Erbauer jest wyposażona w 3 gwinty montażowe, do których możemy przykręcić antywibracyjny uchwyt pomocniczy.
Prezentacja dobiega pomału końca. Ogólnie mogę polecić ten sprzęt. Według mnie bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Miałem już taką samą szlifierkę. Używałem jej przez 2 lata. Myślę, że jak człowiek wraca do zakupu, to jest to najlepsza rekomendacja. A tak wygląda moja poprzednia szlifierka po 2 latach pracy. No widać, że nie była oszczędzana, nie ma co ukrywać. Cięła, wierciła, szlifowała, głównie pracowała przy glazurze. No dobra, nie ma co przedłużać. Jak film Ci się spodobał, to może zostawić łapeczkę w górę i do następnego odcinka. Cześć!